Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj dwie krzyżóweczki, także trzymamy kciuki. Łapka w górę i szukamy wielkich wygranych. Najwyższa wygrana moja w krzyżówce, to z tego co pamiętam, to jest czterdzieści złotych. Z. Kryzys. Niedobrze, że będzie kryzys. Nie ma więcej Z. I mamy jedno I, drugie, trzecie, czwarte i piąte I. Więcej nie widzę. M. M. W. Nie ma więcej W. U. Rubin. P. Hmm. H. O ludu. T. Jest jedno T. F. F jak Franca. Franca. J. Hmm. Emocje mną targają, bo widzę, że nie będzie wygranej. N. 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 Więcej nie ma N. R. Jest R, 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 gra, R. Więcej już R nie ma, nie? A. No to A trochę będzie. A, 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 A. Nina. Jest słowo. Mhm. Więcej A nie widzę. To idziemy dalej. C. C. Koniec. Y. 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 I L.
Tu mamy drugie słowo. Aha, jest no drugie. Czy ktoś widzi jeszcze jakieś słowo? Bo ja nie widzę. A to pustak, nie? I kolejna krzyżóweczka. F. Fuzja. A ja teraz wpadnę w furię. Bo ile można być na dnie? H. S. Mhm. Mhm. Dwa S. Ale dużo. E. M. Ekologia. Jedwab. Tu mamy jeszcze E. L. Ekologia. Jeszcze L, tu jest L. I tu jest L. P. G. Też jest G. Z. Jest Z. Nie ma więcej. I. Idziemy I. Też jest I. Kino. Mamy słowo. Mamy słowo N. Jan. Ja mam Jan na drugie imię. Jan. R. R. M. Jeszcze gdzieś jest M. Patrzcie, tu jest J jeszcze, nie? Mm, nie, nie było J. Nie wiem. <laughs> Nie ma więcej M. A. Pojedziemy A, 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 A. A, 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 A. Więcej nie ma A. K. No to mamy tutaj słowo. To jest drugie słowo, nie? K. K. Kino. B. Mamy B. B. W.
W. No i co? Tylko dwa słowa? Tu jest jedno słowo. Drugie słowo. Czy ja nie widzę? Jedno słowo. Drugie. Dwa słowa tylko w takim razie. No nic, nie zawsze można wygrywać, nie? D nie ma. U nie ma. T nie ma. No to koniec przygody. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Na razie, cześć.